Siema, dzisiaj będę odpowiadać na pytania widzów, więc lecimy.
Hejka, czy mnie dodasz nick pięćdziesiąt pięć to mułę i oglądam twoje filmy, proszę dodaj mnie.
Okej, dodam.
Kupisz mi skin case nick Sleepy pięć dziewięć dziewięć trzy. Ile masz lat, jak masz na imię? Nic nie szkodzi, że ci się nie udało serce. I dodasz do znaj i zagrasz jeden na jeden na nóż, a później z snajperki? Dzięki. Jak tak serce.
Mam prawie trzynaście lat. Dodam cię i rozdam trzy skin case na jeden tysiąc subów.
Zagrasz jeden w jeden w Rivals, mój nick Ludwik Z Y.
Tak zagram? Ile masz I Q? Zero.
Kiedy zacząłeś grać w Rivals i Messi czy Ronaldo?
Zacząłem grać w Rivals już trzy miesiące temu, a na komputerze gram dwa miesiące. A jak chodzi o Ronaldo czy Messi, obydwaj są dobrzy. Może to być kontrowersyjne, ale wolę Ronaldo.
jeden Ile masz lat, niedokładna liczba. dwa. Ile grasz w Rivals? trzy. Czy grasz rankedy? cztery. Messi czy Ronaldo czy Lewandowski? pięć. Koty czy psy? sześć. Czy masz zwierzaka? siedem. Jak się oceniasz od jednego do dziesięciu w Rivals?
trzy. Aktualnie nie gram rankedów. pięć. Wolę psy. sześć. Mam kota. siedem. Oceniam się na takie osiem w Rivals.
Za ile zrobisz jakiś film?
Następny planuję za około miesiąc. Zasubskrybuj ten kanał i elo.